Siemaneczko, mordeczki, Mazur z tej strony, wy jesteście na kanale Zagraj z Mazurem. Słuchajcie, dzisiaj będzie trochę inny odcinek, bo z ziomeczkiem będziemy sobie grali w Monster Hunter. Przyznam, że to jest moja pierwsza rozgrywka w tej grze, więc zobaczymy, do czego to dojdzie. Nie grałem jeszcze, miałem okazję tylko zagrać chwilę w samouczek, żeby móc po prostu przejść od razu do rozgrywki sieciowej, prawda, do kooperacji, żeby coś tutaj już podziałać w tym kierunku po prostu. Zobaczymy, jak gra podejdzie. No i zapraszam do oglądania.
Flary alarmowe, no wiem.
Odpalamy nagranie. Przywitaj się ładnie.
Dobry. Co ty masz za broń?
Witam wszystkich bardzo serdecznie. <laughs>
Przepraszam bardzo, co ty masz za broń?
Coś fajnego. Fajne, nie?
Ale czemu ty masz jakiejś innej jakości?
No bo mamy jakąś...
Moje jest z żelaza.
A moja jest z kości. No i co?
O! Masz broń z kości.
No nie wiem skąd, ale gdzieś tam sobie...
Pierwsze, znajdź sobie przekąskę, prowiancik, żeby mieć więcej staminy.
Nie. Prowiant jest. Elegant.
Naostrzona buława jest. No i co to?
Yep.
Polujemy na Pokeja, nie?
Tak jest.
Jak ci... Faktycznie Kazimierz.
No i elegancko.
Poznaj mojego Jägermeistera. <laughs>
Jägermeister i Kazimierz. No stary, to jest duet nierozłączny.
Tak. Bierzemy amunicję. Pamiętaj, zawsze miej jakąś amunicję.
Czerwona pestka.
Tak, to jest amunicja do procy. O, mecho świnia.
O ty wariacie.
Dobra. I ja ją muszę oskurować. Ty też.
Dobra.
O, grzybki. Pamiętaj, zbieraj każdą faunę.
Florę.
Proch poziomu drugiego. Dobra, potrzebujemy znaleźć jakieś ślady. No.
Tak jest. Nie inaczej.
Nara.
O tu.
O, coś jest. Stare ślady. Ja nie wiemy czego jeszcze.
To co?
O, śluz.
To chyba od...
O, przed nami jest puki puki. Ale se tam pozbieram ślady. Wypełnię se do fulla.
No i co ci to daje?
Nie wiem, ale tu jest fajna roślinka nad nami.
Ty. To co? Lecimy?
No ba! Ognia! <laughs>
Kamraci, nie poddawać się! Do boju!
Ała, czemu ja wyleciałem w powietrze? Ty mnie wyrzuciłeś toporem w powietrze, wiesz o tym?
Była taka możliwość.
Fajna. Uwaga. Jak coś on truje.
Elegancko.
Ty, czemu on lata? Kto mu dał uprawnienia?
No nie wiem. Bo ma skrzydła.
Mi się wydaje, czy on się zawiesił. Nieważne.
I... A masz.
Uwaga, trucizna pod nogami.
Shit, fuck. Antidotum.
Masz w plecaku, musisz je znaleźć tylko. Aha, czyli on jest odporny na truciznę. Czy nie jest? Jest czy nie? Nie, chyba nie. Też się otruł. Dzięki. Zawsze chciałem nauczyć się latać. Dobra. Spróbuję go trafić.
A to nie ten, co zrzuca te takie jakieś jaja, czy coś takiego?
What? Nie. Nie jest bombowiec. A jak mu się odetnie ogon, to już nie będzie truł podobno. No, sposób, żeby go osłabić.
Zawsze
Okej. Co zawsze?
pamiętam, stary, jak gdzieś tam się w World of Warcraft szło na instancję, no nie? Jakąś.
No.
I tam było zawsze dużo tych wszystkich graczy. To stary, nic nie widziałeś, co się dzieje na mapie. Twojej postaci w ogóle nie było widać. Wiesz jak nie.
Jeden z twoich ataków mi podrzucasz.
To źle?
Nie, no mnie to wytrąca z walki, nie?
<laughs>
Ale możemy to wykorzystać. Bo jest atak z góry.
Jesteś, nie jesteś?
Biegnę za tobą. Czekajcie, mi się umiera. Iha! <laughs> Michał, dołącz do mnie.
<laughs> A jak?
Ujeżdżam potworka. Musisz na niego wskoczyć z jakiejś platformy lub coś. A! Tylko nie wiem, czy mogą dwie osoby siedzieć teraz. O! Używam wyładowania. Jest jeszcze jakiś jegomość tutaj.
Ja mu próbuję odciąć ogon.
A ja próbuję cokolwiek zrobić. Coś odciąłeś? Bo jest tu jakaś... O, materiał z pokie łuska jego. Ty, bo tu jest jakaś walka. Kiedy ty się przemienisz na ten miecz? A teraz jesteś...
Co?
Nic, ładuję! Opa! Dobra. Używam mojego sekretnego ciosu. Użyję czy nie użyję? Kurna, przestraszyłem. Dobra, pozbierajmy materiały.
Mhm. Jurka. Ten.
Ale po co to ma?
On jest na wykończeniu. Ty, on gdzieś poleciał gdzieś. Dobra, mamy go na mapie, idzie w tę stronę. Gdzieś ty a, tu jesteś, dobra. Leć, leć, leć za nim.
No a co? No w dobrą stronę lecę, co chcesz?
No, no wiem, ale zgubiłem się na mapie, nie? Dobra, dobra.
Run! Leroy Jenkins! Gdzie on jest?
Tam wylądował na górze.
O ty wariacie. Hono tu!
Ała. Muszę się naostrzyć, bo mam słabe naostrzenie.
Ja chyba w ogóle nie mam.
Drugie to muszę zestakować moją broń. O, robię to. Leroy Jenkins time. Nieważne. <laughs> A witam. I jeszcze raz witam. I teraz leć na ścianę, padalce. O, nie walnął w ścianę. Jest zły.
Okay, now's your chance. Hurry up before you get noticed again.
Ale przydzwoniłem mu. Jest, odcięliśmy mu ogon. Wiem, że jestem hamem, ale zetnę z tego. Dobra.
O, trucizna.
Oła. No, próbuję się napić antidotum. Jest, udało się. Uwielbiam moje błyskawice.
Tak.
Próbuję go wrzucić wyjść, nieważne. <laughs>
You did it! Now the commander can send someone out to see if that slag will lead us to Zorah Magdaros.
Good job. Kurujemy.
<laughs> Worek pukej pukej. To brzmi, stary, jakbyś, wiesz, znalazł jakieś takie podejrzane
Może jeszcze ogon do ścięcia. O właśnie. Podejrzane co?
<laughs> worek z zawartością jakąś na Starym Mieście.
Okej.
Fajnie, nie? A to co? Aha, nie da się mieć wszystkiego, okej. Dobra, lecimy do bazy.
To jest misja ukończona.
Mission.